To chyba jedyna taka krowa na Podhalu. Już od kilkunastu lat cierpliwie z roku na rok jest główną bohaterką nietypowego konkursu organizowanego w Rabczańskim Parku Rozrywki.
Pomysł wziął się z tego, że chcieliśmy tu jakąś imprezę o randze mistrzowskiej, czegoś takiego jeszcze nie było i czternaście lat temu po raz pierwszy zorganizowaliśmy taką imprezę i cieszy się bardzo dużym powodzeniem do dzisiaj. Ma swoich mistrzów, ma swoich zawodników, którzy przyjeżdżają co roku.
Zawodnicy, mimo że mają niemałe doświadczenie w dojeniu sztucznej krowy, to podchodzą do konkursu raczej z dystansem.
Od dwa tysiące siódmego roku rok w rok biorę udział. To jest spontanicznie, bo trudno mieć, zorganizować sobie sprzęt. Chociaż jakby się pomyślało, na pewno by się coś zrobiło.
Mistrzostwa początkowo były kolejną atrakcją oferowaną przez Rabkoland, ale przez lata poziom zawodów wzrósł tak, że rywalizacja momentami jest bardzo zacięta, a dojenie takiej krowy to nie przelewki.
Dojenie takie jest zupełnie inne niż, to jest dojenie czysto sportowe. Ma to mało, bardzo mało wspólnego z prawdziwym dojeniem. Nie będę pokazywał, ale jest inny ruch po prostu dłoni i ręki, który trzeba ułożyć na wymionach. Doimy z dwóch wymion tylko. Zabawa to przede wszystkim publiczność, doping, oklaski, żeby się wszyscy dobrze bawili i mieli dobre wspomnienia.
W zawodach startuje pięćdziesięciu zawodników. W historii mistrzostw zdarzało się, że chętni do wzięcia udziału w dojeniu przyjeżdżali ze Stanów Zjednoczonych czy Niemiec. Nowością było zorganizowanie dwóch kategorii, dla mężczyzn i kobiet.
W ubiegłych latach były sygnały, że kobiety chciałyby mieć swoje mistrzostwa, e, chciałyby mieć też tytuł mistrza Polski, a przy tych wyśrubowanych kolejny raz się powtórzę wynikach, które tu są, e, miały po prostu mniejsze szanse. No i tak zrobiliśmy Mistrzostwa Kobiet, mnóstwo kobiet przyszło tutaj, nawet w pewnym momencie zapisów było ich więcej niż mężczyzn. No i mamy w ten sposób pierwszą historyczną mistrzynię Polski.
Impreza już na stałe wpisała się w krajobraz Rabkolandu. Ma swoich zagorzałych fanów, którzy specjalnie na tę okazję odwiedzają Rabkę Zdrój, a krowa, jak i zawodnicy już zbierają siły na kolejne mistrzostwa.